Hej, dzisiaj będzie o stemplach, o rodzajach stempli oraz bardzo szybko, jak ich używać. I może zacznijmy właśnie od różnych rodzajów stempli. Ja tutaj w ręku mam stemple silikonowe, które akurat ja lubię najbardziej. To są takie stemple, które jak przychodzą, zazwyczaj są między dwoma takimi arkuszami folii. Jedna się <laughs> nieźle odczepia, za to tutaj ten stempel często jest tak, że przy pierwszym użyciu odchodzi z większą trudnością, więc trzeba uważać, żeby też go nie uszkodzić. Zobaczcie tutaj, jak jest na przykład jakiś taki długi napis. Widzicie? Trzeba go bardzo ostrożnie oderwać, zdjąć jakby z tej folii, a potem tak samo go się przyczepia. Zazwyczaj na tych foliach są napisy, więc po zdjęciu stempla, zobaczcie, bo on jest w pełni taki krystaliczny, więc po zdjęciu stempla wiadomo, gdzie było jego miejsce, no i też łatwiej jest ogarnąć, co to za wzór, no bo jednak te stemple są w pełni właśnie takie przezroczyste. I to jest jeden rodzaj stempli i do tych stempli potrzebny jest bloczek akrylowy. Ja mam taki niewielki, ale akurat dla mnie jest on wystarczający i po prostu takie stemple, czy to napisy, czy właśnie jakąś tam <laughs> rzecz. Załóżmy, że sobie weźmiemy taki parasol. Przykleja się tutaj na bloczku i dzięki temu ten stempel, bo on jest ogólnie sam w sobie zgiętki, to tak to ma takie usztywnienie, jest na swoim miejscu, a jeżeli do tego dodamy inne rzeczy, to możemy ułożyć dokładnie tak, jak sobie to wymarzymy. Drugi sposób to jest taki, jak ja na przykład często robię na kartach, to najpierw sobie układam, gdzie bym chciała mieć jakiś wzór, na przykład, o, załóżmy, tak bym chciała mieć parasol. Tutaj może jakiegoś motyla i jeszcze niech będzie ten kwiatek. Hopa. I jak się układa, to potem wystarczy wziąć taką właśnie płytkę akrylową, przyłożyć, docisnąć i te stempelki jakby się przykleją do tej płytki i już zostanie nam tylko potuszowanie stempla, więc ta płytka, ten bloczek akrylowy jest naprawdę bardzo, bardzo przydatny, no i też te stemple ładnie, równo się będą odbijać. No ale dobrze, to są stemple właśnie silikonowe, takie przezroczyste.
Kolejnym rodzajem stempli są stemple gumowe. One mają taki charakterystyczny zapach. Tu akurat mam stemple gumowe, które też są na takiej folii, <laughs> ale one już na przykład, o, tu jeden uciekł, gorzej się zdecydowanie trzymają tej folii i ja je dodatkowo trzymam w takim woreczku strunowym, żeby mi nie pouciekały. I akurat te konkretne stemple, które tutaj Wam pokazuję, tak samo, z drugiej strony też mają napisane, co to jest za litera, bo akurat to jest alfabet, no bo stemple gumowe nie są przezroczyste. I też akurat je wykorzystuje się z tym bloczkiem, tak? Z tej strony widać, co ułożymy, dlatego ten bloczek jest przezroczysty. No a tutaj ustawiamy sobie napis, jaki chcemy wykonać. Więc to są stemple gumowe. Niektórzy mówią, że mają bardziej wyraziste wzory, no ale też wada jest taka, że trudniej często widzieć, <laughs> tak, gdzie się co przybija. Są też stemple gumowe, takie z drewnianymi trzymadłami, albo takie większe gumowe, ale to jest akurat taki drewniany z wzorem, taki chyba najbardziej klasyczny stempel, jak sobie można wyobrazić stemple. I też na przykład tutaj mamy jeszcze też gumowe, ale właśnie na drewienkach, też alfabet. Tyle, że taki właśnie pojedynczy też fajnie, w ogóle on ten się ładnie prezentuje, bo tutaj w takiej skrzyneczce i tak dalej, więc to jest fajna sprawa, ale to też są gumowe. Mamy też jeszcze stemple <laughs> piankowe, ale one już są mniej dokładne, to już są takie, wiecie, bardziej stemple do zabawy dla dzieci. To teraz pokażę Wam, jak używać stempli. Tutaj mamy właśnie taki stempel silikonowy. I jak go już zdejmę z mojej folii, przyczepiam go sobie na bloczek albo wcześniej układam na kartce, żeby, jeżeli planuję więcej stempelków przybić. Przyczepiam, żeby był równy. I teraz biorę tusz. To jest zwykły, mały, czarny tusz. I przy stemplach, czekajcie, pokażę Wam też taki większy tusz. Przy stemplach nie stemplujemy tak, o dziwo, tylko o wiele wygodniej jest wziąć ten tusz i postemplować stempel od tej strony, tak? Wtedy po pierwsze ten tusz ładniej nam się rozchodzi po całym wzorze i nawet mniejszym, ale dobrym tuszem, bo to też ma ogromne znaczenie, możemy wytuszować dokładnie cały stempel, nic nie pomijając żadnego detalu. Tutaj, jak widzicie, akurat wzięłam taki stempel, który jest bardzo, bardzo szczegółowy, bo jakieś listki, kwiatuszki, i inne cuda. I bardzo dokładnie go staram się tym tuszem wytuszować. Hopa, żeby każdy listek, każdy kwiatuszek, żeby się ładnie odcisnął. No i co? Potem po prostu biorę bloczek, przykładam i odciskam. Hop. I mamy już odciśnięte drzewo. Co teraz? Mamy taki stempel, który jest już użyty. On jest minimalnie taki szaro-czarny, ale o stemple trzeba dbać, więc po użyciu stempel najlepiej przetrzeć po prostu mokrą chusteczką. Możecie wodą przepłukać, wodą z mydłem, ale tak najszybciej czymś, co jest na pewno łatwo mieć pod ręką podczas pracy ze stempelkami, to jest właśnie taka zwykła mokra chusteczka, taka dla dzieci. Hop, wycieramy. A potem, jeżeli jest jeszcze mokre, poczekać albo delikatnie osuszyć i potem ten stempel, chodź tu, one się naprawdę dobrze kleją, te silikonowe. I potem ten stempel przyklejamy z powrotem na jego miejsce, żeby nie trzeba było szukać. Dokładamy tą pokrywkę, no i już stemple można przechowywać. I teraz takie stemple, które mamy, możecie trzymać na przykład w koszulkach w takim małym segregatorze. To jest chyba <laughs> najłatwiejszy sposób, albo w jakichś pudełkach, ale tak w segregatorze to wtedy łatwo jest znaleźć dany stempel, tak, jakiś wzorek, którego akurat potrzebujemy, bo łatwo jest to wszystko przejrzeć. Więc o, można trzymać je na przykład w ten sposób. To jeszcze pokażę Ci napisy, jak tworzyć napisy właśnie ze stempli, bo to jest w ogóle bardzo wdzięczne. Jeżeli ktoś zaczyna swoją zabawę ze stemplami, to moim zdaniem alfabet to jest w ogóle super sprawa. No i napisy musimy układać, że tak powiem, od drugiej strony, ale zawsze odwracając możemy sobie podejrzeć. Tyle, że w przypadku tych stempli silikonowych, no to one są przezroczyste, więc trzeba bardziej wytężyć wzrok. Ale tak to układamy w drugą stronę. Ja tutaj akurat teraz układam napis wiosna. Te stemple są swoją drogą bardzo fajne, bo to są takie sztywniejsze stemple, a jak stempel silikonowy jest sztywniejszy, to też ładniej odbijają się te wzory. Łatwiej jest też je zdjąć. Niektóre z tych stempelków, zaraz Wam pokażę, są naprawdę bardzo, bardzo delikatne, a jednak lepiej jak one są sztywniejsze. Hop.
I teraz tutaj, tak jak na przykład na tej mojej płytce, macie linię, więc możecie sobie skontrolować, czy chcecie ten napis mieć równo, czy może właśnie taki, o, trochę szalony, jedna literka wyżej, druga niżej. Więc możecie tutaj mieć pełną dowolność, jak tam sobie wymarzycie z tym swoim napisem, ale no te linie bardzo się przydają, jeżeli właśnie chce się ułożyć napis równo. No i mamy napis, sprawdzamy sobie z drugiej strony, jak on wygląda. I teraz tak samo wystarczy go dobrze potuszować poprzez przykładanie właśnie tuszu do stempla, a nie na odwrót, bo tak jest wygodniej. Też można o wiele większe płaszczyzny stempli właśnie dobrze pokryć tuszem. Hop. I jak już mamy, to sobie odbijamy. No i już. I mamy swój stempel, swój rysunek ze stemplami przygotowanym. To jeszcze odnośnie stempli, to pytacie się czasem o różnicę między stemplami tymi z AliExpress, a tymi markowymi. To po prostu często jest tak, że te z AliExpress są takie bardziej wiotkie, bardziej giętkie. Często jest tak, że też troszkę gorzej odbijają się niektóre wzory, albo po prostu gorzej się trzymają tej folii. Za to te firmowe są sztywniejsze. Zdecydowanie lepiej przylegają, lepiej się trzymają. Te wzory też miewają bardziej takie dokładne, tak, szczegółowe. Ale to bardzo dużo zależy tak naprawdę od samych stempli. Więc jeżeli jakieś tam zwykłe wzorki, to moim zdaniem spokojnie można sobie zaryzykować na AliExpress i ja ich naprawdę mam sporo i są fajne. I jeszcze, <laughs> bo zapomniałabym, jeszcze tutaj są bardzo ciekawe stemple. To też są stemple gumowe, ale w postaci takich maleńkich literek i cyferek. I w zestawie tutaj był jakby taki, no, taka baza do tych stempli. Taka i taka, taki bloczek, w które można właśnie sobie układać napisy, można sobie takie budować rzeczy. I na przykład tego stempla, o, ten stempelek wykorzystuję, jeżeli chcę sobie akurat ten w takim ułożeniu, wykorzystuję jako datownik w moim albumie Project Life. Zobaczcie, fajnie się odbija, mam nadzieję, że będzie widać.
Hopa. Marzec 11. <laughs> Więc można go sobie tak wykorzystać, tam napisy i tak dalej układać. Chociaż powiem Wam, że szukanie tych maleńkich, drobniutkich literek to jest niezła zmora i o wiele wygodniejsze są takie stemple, kiedy no, da się, że tak powiem, na drugiej stronie spojrzeć, gdzie jest jakaś literka, niż szukać wśród setek malutkich. To taki pierwsza część poradnika stemplowego. Pa!